Cześć! W reaction video do Overdose wspomniałam o 12 różnych rodzajach miłości. Szybko zostałam spytana o to, jakie to są rodzaje miłości. Żeby nie pozostać gołosłowną, postanowiłam przygotować ten krótki filmik, żeby pokrótce opisać każdą z nich. Czuję się trochę dziwnie, bo jak widać jestem sama i w zasadzie mówię sama do siebie, ale postaram się, żeby to wyszło jak najlepiej. Zaczynając. Pierwszy rodzaj miłości to ten rodzaj uczucia, który żywisz do swojej dziecięcej miłości, która przez jakiś późniejszy czas przekształciła się w coś bardziej przyjacielskiego. I jest to zarezerwowane dla Kaja. Zdecydowanie. Numer 2. To jest to uczucie, które żywisz w stosunku do swojego bardzo, bardzo czasami denerwującego brata, który mimo wszystko cały czas pozostaje Ci bardzo bliskim i drogim. I jest to Tao, zdecydowanie. Numer 3 to specjalny rodzaj miłości, który ma się zarezerwowany dla momentami trochę żenującego wujka, który jednak wciąż pozostaje bardzo dobrym człowiekiem i naprawdę nie sposób go nie kochać i nie sposób go nie cenić. I jest to Suho. Następnie miłość dojrzewająca, która pojawia się, kiedy odkrywasz, że ktoś, kogo uważałeś za denerwującego, ma naprawdę wiele zalet i zaczynasz je za nie cenić. I jest to Kris. Dalej. Uczucie powodowane fascynacją, jakim darzysz kogoś, kogo nie potrafisz do końca rozgryźć i chyba właśnie to sprawia, że coś cię do niego ciągnie. I w tym wypadku jest to d.o. Dalej. Numer 6 to ta miłość, która jest zarezerwowana dla członka rodziny, z którym może nie masz największej styczności i najlepszego kontaktu, ale wiesz, że bez niego wszystko ległoby w gruzach i naprawdę nic nie byłoby takie samo. I jest to Xiumin. Dalej. Siódemka. Uczucie, które zostało wywołane przez absolutny podziw. Tak dla jakiegoś talentu i w różnych dziedzinach, a również dla tego, że dana osoba jest naprawdę wspaniałą osobowością i bardzo dobrym człowiekiem. I jest to Lay. Potem kolejna dojrzewająca miłość, tylko w tym wypadku od zwykłego o do naprawdę wielkiego wow. I jest to Luhan.
Dziewiątka to ta specyficzna miłość, jaką darzysz osobę, która jest kochana przez kogoś tobie bliskiego. Takie uczucie wiązane. I w tym wypadku jest to Sehun. Dalej. Coś, z czym chyba każdy ma największy problem i jest to taka miłość bardzo burzliwa i dosyć trudna w stosunku do osoby, której poczucie humoru nie pozostawia serca obojętnym. I chyba łatwo się domyślić, że chodzi mi w tym momencie o Baekhyuna. Dalej, zbliżamy się do końca. Numer 11. Uczucie, jakie żywisz do kolegi z sąsiedztwa, z którym zawsze bardzo dobrze spędzało ci się czas i w zasadzie zawsze ci się podobał, ale z jakiejś przyczyny nigdy z tym nic nie zrobiłaś i jest to Chanyeol. I teraz last but definitely not least i kto oglądał video, prawdopodobnie wie, o kogo mi chodzi. I jest to jak najbardziej miłość absolutnie kompletna, całkowita, taka, która obejmuje każdy aspekt danej osoby i która jest w stanie przekuć nawet wadę w największą zaletę. I oczywiście mówię o Chenie. Tak. Dzięki, to by było na tyle. I pamiętajcie, że jest to tylko i wyłącznie moje zdanie. Jeżeli macie ochotę wyrazić swoje, to jak najbardziej zapraszamy do komentarzy. I no, to by było na tyle.